Cześć Stanisław.
Cześć Jacku.
Stanisław, Stasiek albo Stasio. Czytałeś Pustynię w Puszczy?
Tak, oczywiście.
Pamiętasz, jak i dziewczyna, która tam była bohaterką, miała na imię?
No, Nel.
Nel. A słoń?
A tego nie pamiętam.
Wydaje mi się, że King, ale nie jestem pewien.
O, może, może...
I jeszcze był pies Saba.
Saba, tak.
Możemy sobie pomarzyć, nie?
<laughs> Zgadza się.
<laughs> Tutaj teraz mróz minus dziesięć stopni, a tam w Afryce rzeczywiście cały czas, cały czas jest bardzo ciepło.
Ciepło.
Stasiek, ty pracowałeś dosyć długo w Anglii, osiem lat, ale też było to piętnaście lat temu. Jak to wtedy było na takiej emigracji zarobkowej?
No, powiem, ja miałem właściwie to dobrze ułożone, bo pojechałem do kuzynki, do żony siostry. To znaczy miałem mieszkanie od razu, znaczy pokój i pracę też załatwiła mi. Oczywiście u Polaków, no bo ja z angielskim to ja się tylko ruskiego uczyłem, za, jak to mówią, za komuny. I ten, no miałem po prostu ułożone, no, ułożone życie. No ale jestem człowiekiem, który duży wpływ na mnie ktoś, koledzy zwłaszcza, prawda. No i trafiłem na takich, co lubią wypić, no i zacząłem po prostu troszeczkę przesadzać.
Ciekawa rzecz, powiedziałeś o języku rosyjskim. Ja też się uczyłem języka rosyjskiego i to przez bardzo wiele lat. To była moja zmora. Po prostu bardzo tego nie lubiłem. Natomiast wtedy no, osiągnąłem taki poziom, że mogłem komunikatywnie rozmawiać z Rosjanami. Oczywiście w tej chwili już wszystko zapomniałem, ale wiesz co, dopiero teraz po wielu latach zrozumiałem, jak to może być bardzo przydatne. W tej chwili na przykład w Uberach możesz po rosyjsku sobie pogadać.
No,
Dzisiaj jechałem tutaj z panem z Tadżykistanu i właśnie no, mówił bardzo dobrze po rosyjsku.
no oczywiście, bo jest tam,
Też po arabsku, <laughs> też po arabsku. Powiedziałeś o kolegach, o wpływie kolegów na twoje życie. Zostańmy jeszcze chwileczkę przy Anglii. Jaką tam pracę wykonywałeś wtedy?
no przeważnie budowlanka. Tak, oczywiście. No ja tak, tak bardziej dachowe sprawy robiłem. Po prostu, no dosyć popłatna robota. No wiadomo, że u Polaka nie zarobisz tyle, co u Anglika, no ale no wiadomo.
To aż tak źle jest, tak, z rodakami?
I ten, no tak, każdy chce żyć, no ale naprawdę było, w tamtych czasach było dobrze, naprawdę było dobrze.
Każdy chce żyć, <laughs> każdy chce żyć. Czy miałeś jakieś przygotowania zawodowe? Co w ogóle wcześniej w Polsce robiłeś?
Wcześniej w Polsce ja na kolei, ja po prostu kolejarzem jestem, no. Znaczy mechanik kolejowy, no. I ten, popracowałem tam szesnaście lat. I ten, mówię, bez trzech miesięcy osiemnaście lat.
I ten, no i po prostu, no i wyjechałem do Anglii, ponieważ ta kuzynka, właśnie żony siostra mówi, że jak dostałem odprawę, no dostaliśmy prawie trzysta tysięcy, no oczywiście podatek zabrali czterdzieści tysięcy, tak, na kolei, bo takie odprawy dawali, bo to wszystko w prywatne ręce szło, no.
I dlaczego ostatecznie wyjechałeś do Anglii? Dlaczego na kolei, tak? Aha.
I zwolnili siedemdziesiąt pięć procent załogi, bo ja w Iławie, nie? Iława to takie rozrządowa ta stacja, no to, to tam, tam naprawdę duże warsztaty są.
I ty pracowałeś w warsztatach.
No i po... Tak, tak, tak.
To był ten okres, kiedy wszystko prywatyzowano.
Tak jest, no. Znaczy, no wszystko właśnie, wszystko.
Kopalnie, kolej.
I to tak trafiłem naprawdę bardzo źle, no. W takim wieku, no. <laughs> Miałem czterdzieści dwa lata.
Hmm?
No i tak, tak, tak mi się wszystko, jak to mówi, pokiełbasiło, że, że, że naprawdę, no.
Tak sobie myślę, że na tych prywatyzacjach można nieźle zarobić. Nie wiem, czy to państwo zarabia na prywatyzacji, skoro sprzedaje majątek, ale tak sobie myślę, że na nacjonalizacji <laughs> też sobie można zarobić.
No.
I teraz jeżeli zrobi się takie wahadło, że co kilkadziesiąt lat się prywatyzuje, nacjonalizuje, prywatyzuje, nacjonalizuje, to jest maszynka do robienia pieniędzy.
Tak, tak. Pieniędzy.
Po raz kolejny wspominasz o problemach swoich. Kiedy właśnie ci koledzy się przyplątali? Jak domyślam się, koledzy z alkoholem.
No tak. I to właśnie, i to był mój, no, życiowy błąd, bo naprawdę, no, kochaną żonę, dzieci, wszystko, no praktycznie straciłem w przeciągu, nie wiem, czterech lat ostatnich, ostatnich lat, bo ja nie mówię, że ja cały czas tam piłem, nie, bo początek był wspaniały i wysyłałem pieniądze i no było wszystko okej, a później, tak, a po, później już no po prostu było gorzej.
Czyli w połowie tego pobytu w Anglii rozpiłeś się.
Pieniądze oszukiwałem sam siebie. Zacząłem nie wysyłać pieniądze. <laughs> Telefonem żona dzwoni, nie, że, że coś się z tobą dzieje, bo tam już nie chodziło o pieniądze, bo żona też pielęgniarką tam, tam zarabiała dobrze, dzieci już dorosłe. I praktycznie naprawdę sam siebie zacząłem oszukiwać, że, że a wypiję tego, może w następnym tygodniu wyślę. No i tak z tygodnia na tydzień, a to tak leci, że o, o naprawdę. No i, i, i później straciłem pracę, jedną, potem drugą.
W Anglii.
Tak, z kuzynką się oczywiście pokłóciłem, no bo ona mówi, co się z tobą dzieje. No, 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 to jest wszystko takie, takie...
Czy wcześniej wtedy, kiedy byłeś kolejarzem, miałeś problemy z piciem?
Yy, wypiłem, ale to, to były takie okazyjne sprawy, na przykład u teścia, czy tam yy, ten, bo ja, ja praktycznie to taki byłem sportowiec.
W jakim mieście byłeś w Anglii?
Yy, ja w Londynie.
W Londynie byłeś.
W Londynie, tak.
No tak właśnie pomyślałem sobie, że skoro byłeś w Anglii, piłeś w Anglii, rozpijałeś się w Anglii, miałeś tam kolegów, to tak przypuszczam, nie byli to Anglicy, ci koledzy.
Znaczy, znaczy byli, no był tak. Jeden na przykład z Litwy, drugi Rumun.
<laughs> Aha.
Ale ja nie wiem, dlaczego my się tam, ten, no, z Litwy, to, to normalnie po polsku mówił. To tak, że ja nie miałem problemów tam po angielsku czy coś, nie?
Czyli piłeś w gronie takich gastarbeiterów, ludzi, którzy, którzy po prostu...
Tak, tak. No i oczywiście dwóch tam też takich Polaków, strasznie, oj, strasznie alkoholicy. Oni później to zaczęli już tam pić denaturat.
Stasiek, powiedz mi, jak wtedy w Anglii się dobrze zarabiało? Jak dobrze się zarabiało wtedy?
No, funt stał siedem dwadzieścia, siedem piętnaście, bo tak spadał, wiadomo, ale ponad siedem. No i ja zarabiałem y, u Polaka siedem funtów. To jest naprawdę spora kwota. Jak ja wysyłałem do Polski, to no było naprawdę na przykład dwieście funtów tygodniowo. Nie płaciłem za mieszkanie, bo
I to po przeliczeniu na polskie to było kupę pieniędzy.
kupę pieniędzy, naprawdę.
Hmm? To była cały czas rozłąka przez te osiem lat, czy wracałeś do...
Nie, nie, nie. Początek, mówię, do czterech lat to przyjeżdżałem na święta, to na jedne, to na drugie, te, te, te grudniowe, ten, a później popłynąłem.
A potem popłynąłeś. Jak popłynąłeś, to już przestałeś też przyjeżdżać.
Przyjeżdżać w ogóle nieraz nie, nie odpowiadałem na telefony. Początek to mówię, no sam siebie oszukiwałem, to tam kłamałem, że jeszcze mi nie wypłacił, że za tydzień wypłaci, że te, no po prostu sam siebie, no zacząłem.
A kiedy żona się zorientowała, że jest tak źle?
No już po jakiś tak pół roku tego mojego właśnie wtedy, no to już, już zaczęła mówić, że nie wie, co się ze mną dzieje, bo ja się pokłóciłem z tą właśnie kuzynką, jej, jej tą, jej siostrą. Też fajna dziewczyna, bardzo fajna, pomogła mi w życiu. No po prostu, no jak to mówię, no zawaliłem całe życie, no.
I jak ta historia dalej się toczyła? Cztery lata piłeś, już wtedy nie miałeś pracy.
Mhm. Znaczy, yy, powiem tak, że jak nie miałem pracy, to tak koło miesiąca, tak najdłużej, koło miesiąca i zawsze coś znalazłem, bo nie, bo dzień w dzień też nie piłem. Tam wytrzeźwiałem dwa dni, no i poszłem znowu. Tylko że już wtedy to już nie było to. Popracowałem u kogoś tydzień, wziąłem pieniądze, no i Staszka nie ma. Już w poniedziałek w pracy.
A jak to się stało, że wróciłeś do kraju?
Tak, wróciłem do kraju, bo <laughs> doszłem do wniosku, że po prostu tam się zapiję. No naprawdę się zapiję, bo tam Tam no, na te warunki, jak ja miałem siedem czy tam osiem już później u Anglika, bo tam też tam u takiego Jeffa się załapałem. No ale też długo nie popracowałem, ze dwa tygodnie. To miałem.
Hmm? Czy to była decyzja świadoma, żeby wrócić do kraju, czy po prostu musiałeś zrobić?
Tak, świadoma, świadoma.
Podjąłeś decyzję, żeby przestać pić
Podjąłem decyzję tak, że nie wracam do Iławy, do domu, tylko przyjadę tutaj, znajdę jakąś pracę, sam sobie, już nie będę szukał kolegów. No i, i tak było.
i to wszystko było piętnaście lat temu.
Tak.
Czyli od piętnastu lat jesteś w Warszawie na ulicy.
Tak, na ulicy, no.
Czy po powrocie z Anglii jakakolwiek rozmowa była z żoną, z dziećmi, jakieś spotkanie?
Nic. Nic.
To kiedy się kontakt urwał?
Kontakt mi się urwał jak jakiś, nie wiem, rok, rok przed przyjazdem do Polski, może, może no z dziesięć miesięcy, no bo tak, tak, ten, zgubiłem komórkę, popiłem. Zgubiłem komórkę, zgubiłem portfel, paszport, no po prostu
Jak wróciłeś do kraju bez paszportu?
yy, poszłem do konsulatu i wyrobiłem, bo no, pomogli mi tam yy, taka fundacja Barka, Barka, no wyrobili mi.
Czy w jakikolwiek sposób próbowałeś ten kontakt nawiązać z żoną, czy po prostu nie chcesz tego kontaktu?
Nie, po prostu yy, nie wiem dlaczego, ale wstyd mi. Normalnie mi jest wstyd pokazać się żonie yy, na oczy. No i bo nie mam daleko, no dwieście kilometrów i to do Iławy to jest
Czy wiesz cokolwiek na jej temat teraz? Czy w ogóle żyje?
nic, kom, nic kompletnie, nie wiem.
Czy... A dzieci ile zostawiłeś?
<laughs> Dwójkę, ale mówię już dorosłe dzieci też w Anglii są.
Tylko dzieci. Trudno tutaj Anglię obciążać za, za to, że zostałeś, że rozpiłeś się, ale takie pytanie się nasuwa, czy gdybyś został w Iławie, nie pojechał do Anglii, gdybyś był kolejarzem, to ominąłby cię ten los, czy, czy nie?
Tak, tak, tak. No myślę, że tak, na pewno, bo jak się pracowało, to, to całkiem inaczej.
Czy nie?
No, te obowiązki, no, obowiązki zawsze były, wiadomo.
Czyli złe towarzystwo.
A tak to teraz no to nie mam żadnych obowiązków. Przyjechałem tu, to tak. No teraz nie pracuję na przykład od listopada. A tak, no staram się, no i na stacji tam w Markach byłem ponad dwa lata, to tu, to tu, no wiadomo, no jak straciłem pracę, no to, to nie ma już stacji, nie ma... No.
Żałujesz tych piętnastu, szesnastu, a może dziewiętnastu lat? Zależy jak liczyć, żałujesz tego, co się stało w twoim życiu?
Nie, no pewnie, że żałuję, pewnie, że żałuję, kto by nie żałował, no. Bo naprawdę ja, ja na przykład straciłem dużo. Wspaniałą żonę, dzieci, nie mam kontaktu kompletnie, nie wiem, co się dzieje. A teraz ta koronawirus, nie wiem.
Wiem, że no, żona pracuje w szpitalu, ale to, to każdego łapie i lekarzy łapie i tego, nie, nie wiem, co się w ogóle dzieje.
A chciałbyś w ogóle jakoś się dowiedzieć co, czegokolwiek o niej, albo na, nawiązać kontakt, czy, czy nie myślisz w ogóle o tym?
Znaczy, chciałbym, tylko nie wiem, tak jakoś się też oszukuję, że, że może przyjadą, będą mnie szukać, może, no tak, takie mam, nie wiem, no, takie troszeczkę, tak, trochę tego.
Że może ktoś cię znajdzie i poda ci rękę. Co zrobiłeś ze swoim alkoholizmem? Nadal pijesz aktywnie?
Znaczy teraz, teraz już tak nie piję, o nie, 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 już teraz trochę się uspokoiłem i to bardzo, ja wiem, jak wypiję raz na dwa tygodnie i to na przykład, no musi być zimno, bo tak to naprawdę, wolę spokój. Uspokoiłem się straszliwie, ja, ja zawsze temperament taki miałem, oj, do pracy, tutaj, tego, nie? A teraz siadłem, jak mówią, siadłem trochę na dupie, jak to mówią.
Czy na ulicy jesteś z powodu przyzwyczajenia, czy z powodu nałogu, czy jest jeszcze jakiś inny powód? Dlaczego nie podejmujesz walki?
Panie Jacku, ja po prostu w tej, no nie myślę, nie myślę nawet, czy bym chciał, czy bym nie chciał.
Alkohol odbiera rozum?
Odbiera, odbiera, to jest fakt, odbiera, no, odbiera. Po, po, po takich dawkach, jak ja piłem, naprawdę to, to każdy, każdy chyba nie ma, to koń, koń by się uwalił, a ten, no po prostu, no nie myślę. Na przykład jutro jest dzień, no jakoś trzeba to przeżyć, no.
I tak z dnia na dzień.
Tak, z dnia na dzień, no.
A jak w tej chwili sobie radzisz? Gdzie sypiasz?
No znaczy, <laughs> ja jestem pod mostem.
Pod mostem śpisz, a jak te mrozy? Dajesz radę?
Tak, tak. No są śpiwory, y, trzy koce, no oczywiście materac.
Przypuszczam, że nie jesteś tam sam.
Nie, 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 tam nas jest sześciu. Także
I pewnie wszyscy, pewnie wszyscy z tym samym problemem alkoholowym.
<laughs> z tym samym. Tak. No ja od czasu do czasu chodzę y, dorobić sobie na przykład do księdza na powązki. Tam płaci grosze, ale zawsze mam na te papierosy, na ten. A koledzy, no znowu tak, jeden butelki, drugi złom. Po prostu trafiłem w taką brygadę, no nie ma na przykład złodziei, o, że tylko czeka, żeby coś tamtego. Nie każdy coś tam robi.
Jak to się mówi, jak to się mówi, każdy orze jak może. Czy w tej twojej grupie były jakieś incydenty związane teraz z tymi mrozami?
O to,
Bo mam kumpla, wiesz, który no niestety w szpitalu w tej chwili jeszcze jest, jeszcze będzie dosyć długo, no jest z bardzo mocnymi odmrożeniami stóp. Czy tam się u was też tego typu rzeczy zdarzały?
no tutaj, nie, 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 tutaj jest wszystko okej, także tak, tak, wszystko ten, a jeszcze układ mamy taki, bo dostajemy Takie na przykład czekoladę, coś tam, coś tam, co bułeczkę, ten, no to ja tam zawsze chodzę do metra i zawsze mi kawkę zrobią, zaleją, bo kawę to muszę mieć sam.
Dbacie o to, żeby... żeby... No to...
I ten, te, także nie ma problemu. Nam, nawet y, na gołąbek nieraz nie jadę się kąpać, na przykład co trzeci dzień, czy tam co ten. To nieraz i tam idę do niepełnosprawnych, umyję się ładnie, by tego pozwalają, ciepła woda.
Stasiek, ile razy wymawiam twoje imię, to mi się od razu Afryka przypomina, Afryka dzika. <laughs> Tutaj no, kontrast straszny, bardzo, bardzo zimno. Bardzo dziękuję, że przyszedłeś na rozmowę ze mną. No i życzę ci wszystkiego najlepszego. Może jakoś spróbuj zawalczyć o, o kontakt.
Nie wiem, panie Jacku, ja, ja naprawdę <laughs> będę myślał o tym, no bo każdy normalny, no myślę, że jeszcze nie jestem aż taki, jak no mówią, głupi, no. No tylko, że naprawdę, no mówię, no ja tak teraz to żyję z dnia na dzień, z dnia na dzień, tak żeby,
Chcieć to móc, wbijaj do Iławy i po prostu odnajdź swoich bliskich i pogadaj zwyczajnie. No. Wiadomo, że wstyd, ale to być może, być może jakoś można, można nad tym tę relację odbudować.
no. Panie Jacku, to może nie jest jeszcze wstyd, tylko jakieś, mam jeszcze tą ambicję, jakieś, jakieś wyrzut, wyrzuty sumienia, no naprawdę, no to, to, to wszystko tak.
No, rozumiem. Ale nie pozbędziesz się tego, dopóki z nimi nie pogadasz.
Wiem.
Może się zrozumieją. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.